Nie, nie, trzymaj się, trzyma... Aj. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Floating Sandbox. I dzisiaj, słuchajcie, wyszedł update do tej gry, także będziemy mieli co robić. Mamy jakieś nowe bronie, wiele użytecznych funkcji, nie, nawet nie wiem, co to jest. I dzisiaj będziemy to torturować ludzi na statkach, w samolotach i wielu, wielu oczywiście innych. Także zostawcie subika i lajka i przechodzimy do odcinka. Mamy jakiś nowy samolot i ktoś go podpisał pod Ryanair, czyli linię słynącą od delikatnego oczywiście lądowania. Zobaczcie, mamy tutaj ludzi nawet w tych statkach tutaj. Tylko oni są głowami do dołu. To tak chyba nie powinno być. Oni umrą. Ale w każdym razie, tak jak zresztą w poprzednim odcinku też chciałbym wylądować jak najdelikatniej tym naszym samolotem. Zob- Zobaczmy, co się stanie. Ej, to nie miało sensu. To w ogóle nie miało sensu. Czy z ludźmi jest wszystko w porządku? Halo, ludzie się mają dobrze z tego, co widzę. Czy jakbym rzucił ludzi z góry, to coś by im się stało? Nim się nic nie dzieje. Czekajcie, bo oni są jacyś niezniszczalni, nie podoba mi się to. Ale jako że mamy nową broń, możemy ją oczywiście od razu użyć. Zobaczmy, jak to działa. Mamy cztery lasery z różnych stron. O, okej, okej, to się wydaje niebezpieczne. To się... Prze- przepraszam. <laughs> Głowa mu się pali. Macie masę wody! Ugaście to! Ugasili to, ale mimo wszystko ich łódź tonie, to jest dosłownie jak scena w Titaniku. Zobaczmy w takim razie, jak długo by nasz Titanic przetrwał. Oczywiście włączmy go, żeby on sobie płynął po swojemu. I uwaga, teraz będzie wpływać powoli w lasery. Zobaczmy, jak długo wytrwa, jak daleko dopłynie. I on cały czas płynie. Bez problemu po prostu się zaczął palić. Zobaczmy, czy sobie poradzi w ogóle z ogniem. Zobaczcie, że tutaj rozgrzaliśmy dość mocno ten metal, ale nic mu się nie dzieje. Cho- chociaż tu... To wody nabiera trochę. Prąd już mu wysiadł i zaczyna powoli, powoli pękać i tonąć. Te zbiorniki zaczynają się wypełniać. No i niestety, zobaczcie, tutaj jeszcze ludzie mogą żyć. Tutaj ludzie jeszcze się trzymają pewnie za ręce. Ale on się pierwszy raz chyba nie połamał z tego, co widzę. I zobaczcie, W sumie to, w sumie to wszyscy utonęli. Ale co jakbyśmy go tak podpalili dosłownie wszędzie, wszędzie na górze? Oczywiście ten laser później ulepszymy. Możemy spalić wszystkie łodzie ratownicze. Zobaczmy, jak długo ten statek wytrzyma. Kominy zaczęły się zawalać, ale statek bez problemu płynie i radzi sobie z ogniem. Zobacz. Ma, mamy wielką falę przed sobą! Mamy wielką falę przed sobą! Cofaj, cofaj, cofaj do tyłu! Do ty... Okej, okej, może być ciężko. Przetrwaj to! Przetrwa to! Nie przetrwa tego! Nie przetrwa tego! Nie miał szans z tak wielką falą. Ten Titanic jest strasznie, ale to strasznie słaby. Okej, ale można było ulepszyć lasery. Zobaczmy, czy coś się zmieniło. Czy w jakiś sposób nieco szybciej. Zobaczcie, jak szybko czerwony metal się robi. Okej, okej, teraz te lasery są serio mega, ale to mega mocne. Wszystko zaczęło się zawalać. Titanic się łamie na pół znowu. On ma do tego wielkie tendencje, zauważyłem. Chociaż spróbujmy go jeszcze naprawić, chociaż nie wiem, czy to, to cokolwiek da. Chociaż nie wiem, jakim cudem się utrzymuje, ale wątpię, żeby ktoś przeżył coś takiego. Naprawiłem troszkę nasz statek i zobaczcie, że się trzyma rzeczywiście. Chociaż przez ogień, który rozgrzewa go coraz bardziej, zaczyna się coraz bardziej zatapiać i przez to prawdopodobnie pójdzie calusieńki na dno. Proszę bardzo, już łamie się całkowicie. Nawet z tymi częściami, które już naprawiłem wcześniej, ciągnie za sobą resztę statku. Zobaczcie, na niciach dosłownie. I lecą prosto w dół. A jakbyśmy wzięli nieco wytrzymalszy statek, zobaczcie, że go podrzucam i nic mu się nie dzieje. A jak wezmę Titanica, to podrzucę go delikatnie i... Zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, co się z nim dzieje. On już się poddał, nie? On już się poddał. To wszystko na to go stać. Czekajcie, czy my możemy przyspieszyć silnik dwudziestokrotnie? Nie wiem, czy ja to robiłem, ale przyspieszamy wszystko, nie? Wszystko przyspieszamy. Może bez tworzenia ciepła, chociaż przyspieszmy też to. Przyspieszmy też to. Zobaczmy, co się stanie. Jak bardzo szybki. No chyba zbyt szybki, bo silnik się zepsuł. Może jak delikatnie przyspieszymy, to będzie lepiej. Okej, okej. O, znowu się zepsuł. Zobaczcie, jak to szybko płynie. Tylko się psuje co chwilę. Nie no, Titanic na sto procent to przetrwa. Zobaczcie, zobaczcie, on będzie w stanie, będzie w stanie tak szybko przyspieszać. Okej, dobra, jest szybko. Jest szybko, rzeczywiście. Przyspieszmy jeszcze bardziej. Okej, okej, leci. Leci, nie poddaje się. Tutaj dziury się zaczynają tworzyć.
tworzyć. O kurczę, jest niebezpiecznie. Jest rzeczywiście niebezpiecznie. Dobra, ale zatrzymamy się i będzie wszystko w porządku. Fala! Fala! Nie! Nie! Topi się znowu! Ale zobaczcie, to wszystko trzyma cały statek przed zatopieniem. Jeżeli to się zerwie, to będzie po wszystkim. A, ojejku, zerwało się. <laughs> Czy możemy zobaczyć, jak szybko się poruszamy? osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów na sekundę. Okej, sto metrów, to jest, to jest trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I to przyspiesza, a to jest na najsłabszym. Przyspieszmy jeszcze bardziej. Zobaczcie, to jest niemożliwe. No i statek oczywiście poddaje się i przegrywa. Ale dzięki temu będziemy mogli pokonać jakieś tsunami. No, Na, na to nie patrzcie, nie, nie patrzcie na to, zaufajcie mi, będzie dobrze. Będzie oczywiście dobrze, widzowie. Stwórzmy tsunami, stwórzmy jakieś zwykłe tsunami, proszę bardzo. I teraz musimy się rozpędzić na tyle, żeby nasz statek przebił się przez tą falę jak jakaś strzała i będzie cały. Zobaczcie, uwierzcie mi, będzie calusieńki, to go w żaden sposób nie ruszy. Mamy trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i przebijamy się przez, przez tsunami, nie pykło, ale zobaczcie, to, to nadal płyniemy. <laughs> W jakiś sposób to działa. Możemy oczywiście jeszcze naprawić statek, żeby woda się nie dostawała do środka. I zobaczcie, jest calusieńki i zdrowy. <laughs> Połowa statku gdzieś uciekła, ale to nieważne. <laughs> Ale wpadłem na cudowny pomysł, bo co jakbym naprawiał cały czas to miejsce i on by dzięki temu cały czas mógł przyspieszać. Okej, okej, naprawiamy, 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 cały czas naprawiamy. Nie poddajemy! Wi- widzowie, tego nie przewidziałem, że cały statek nie wytrzyma. Czyli sto trzynaście metrów na sekundę. To jest jego maks. Definitywnie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Chciałem naprawić, a się jeszcze bardziej rozwalił. Także jak coś, nie, nie pływajcie statkiem czterysta kilometrów na godzinę. Skrimi bawi i uczy, ale mieliśmy przecinać statki, a ja pływam cały czas. Zobaczmy, co się stanie i czy tyle... Zobaczmy, co się stanie, gdy walniemy laserem nieco mocniejszy statek. Dobra, tak, tak samo to działa. Każdy statek poddaje się laserowi. Całkowicie się poddaje. No i w sumie z niego nic kompletnie już nie zostało. Możemy tylko oczywiście stworzyć ogromną falę, która go już całkowicie, całkowicie dobije. Chociaż i tak lepiej się trzyma niż Titanic. Mamy też busa z Fortnite'a chyba i możemy latać nim chyba, z tego co...
Okej, chyba ulepszone silniki lekko zepsuły ten balon. Okej, to jest największy statek i nie wiem, czemu gra chyba tego nie wytrzymuje po prostu. Zobaczmy, czy za to statek wytrzyma moc tych silników. Zobaczcie, wygina się cały. Zobaczmy, jak długo silnik wytrzyma. Właśnie, właśnie się zepsuł. Nie, nie, trzymaj się. Trzyma... Aj. Przepraszam. Ale mam ogólnie wrażenie, że ten statek nie potrzebuje w ogóle pomocy z tsunami. Zresztą przekonajmy się sami. Stwórzmy największe z możliwych tsunami. Proszę bardzo. Dobra, jest wielkie, jest ogromne. Pamiętajcie, że Titanic jest dwa razy mniejszy od tego statku, a zobaczcie, jaka fala właśnie idzie. Możemy lekko w nią przyspieszyć, bo zanim ona dopłynie, to trochę potrwa. I uwaga, wbija się prosto w tą falę, ale czy przepłynie przez nią? Zobaczcie, fala go delikatnie podnosi, ale on się trzyma. Ludzie na dachu muszą mieć teraz frajdę. Nie no, nie wiem jakim cudem, ale on przejdzie przez tą falę. Przebije się całkowicie przez nią. Zobaczcie, że dziób zaczął mu nurkować i on całkowicie to przetrwał. Okej, te, ten statek jest jakiś wytrzymały. Ten statek jest rzeczywiście wytrzymały. Silnik wytrzymuje, silnik nie pęka. Lekko się trzęsie statek, ale spokojnie, będzie dobrze, będzie dobrze. Tsunami jest tutaj. Wyjdzie mój eksperyment, tylko żeby statek wytrzymał. Wytrzymaj do tego momentu. Pełna moc. Zrobimy pełną moc. Okej. Jednak nie będzie pełnej mocy. Jednak nie będzie pełnej mocy, ale zadziałało! <laughs> Przebiliśmy się przez falę, chociaż statek i tak, i tak pewnie zatonie, ale udało się. Fala nas kompletnie nie podniosła, a statek to wytrzymał. Także w sumie, w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!